Dzień dobry, cześć, witajcie, tu znowu Gimper, a to jest kolejny odcinek, zagrajmy w Serious Sam The First Encounter. Troszkę czasu minęło od ostatniego odcinka, rozpoczynamy poziom Aleja Sfinksów. Na poziomie trudności Serious oczywiście, cały czas sobie kontynuujemy tutaj. No i żeśmy stracili bronię, to jest tam niby wytłumaczone, że długa podróż była. Jak widzimy, tam kawał, kawał drogi za nami. A przed nami kolejni przeciwnicy do pokonania. Zaczynajmy w takim razie. O, i pojedynczy armorek zrobił swoje. Here comes trouble. Mechanoid już odwalony, już odwalony, ale tam na horyzoncie cleary. Trzeba będzie się nimi zająć. Dawaj. Iha. Bum! Nożem wlazł prosto w łańcuch, genius. Bum! W powietrzu go ładnie zestrzeliłem. I ty trzymaj w pysk. Ojej, ojej, bombardują mnie tutaj ci bezgłowi swoimi pociskami. Zajmiemy się nimi za pomocą shotguna. Dobra, chodź tu, clearze. Zajmę się tobą. Bum! Ojej, nie zdążyłem. Oj, wlazłem w łańcuch teraz, moment. Znowu, serio. Nie no, tak nie może być. To jest takie proste do uniknięcia. Boże, Gimper, stop! No. W ogóle co się dzieje? Co się dzieje? Włażę w ten łańcuch. Raz za razem. Bum! Zostały kości. No strzel, patrz. Pał! Flaki lecą na wszystkie strony. Taki flaki luk ze mnie. Ju. <laughs> No bo zgarniemy sobie ten helcik. I tam się udamy, bo tam mamy jedyny sekret na tym poziomie. Tam są rakiety. Jak możecie już zapewne dostrzec na horyzoncie, 1080p na pewno w tym pomaga. Ładnie, ale coś mi klatki spadają. Wiecie, nie będzie tutaj pełnych 60, tylko takie 40, 45. Właśnie cały czas coś dziwnego się tu stało, bo miałem format dysku, no ale mniejsza z tym. Mniejsza z tym. I teraz ten Serious Sam jakoś większe pliki robi. Przebiera sam nóżkami, jak widzimy, na tym cieniu. Tam ładnie słoneczko świeci, a my bierzemy rakiety. I to tyle. Jedyny sekret na tym poziomie. A puść, a nie, nie będziemy im, chociaż waham się, czy puścić im rakiety, czy może załatwić ich z tej dwururki. Ten łeb tam puszcza rakiety do mnie. Oj, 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 to jest groźne. Trzeba się zająć tymi mechanoidami. Dobra. I ty też padniesz u moich stóp.
Oni tak mają to zdrowie, jakby coś ich zbiło wcześniej już troszkę. Może sami siebie ranią. Ale wydaje mi się, że potwory tych samych typów nie zadają sobie obrażeń nawzajem, ale nie jestem pewien, więc mniejsza. A co tu się stało? Aha, to niby wyszedłem już na słońce i w ogóle, co? Dobra, to weźmiemy wyrzutnię rakiet. Nie będziemy się bawić, bo to się może źle skończyć taka zabawa. Z panem mechanoidem czerwonym. Byłoby groźnie, naprawdę. Jakby pan mechanoid czerwony zechciał się ze mną pobawić. Wracamy na tą ścieżkę tutaj i zmierzamy dalej w tamtym kierunku. Dlaczego? Ponieważ mamy już wszystkie elementy zebrane. Potrzebujemy teraz umieścić na ołtarzu, żeby móc sobie otworzyć dalszą drogę do Wielkiej Piramidy. Zabierzemy tutaj amunicję jeszcze, która sobie leży. Paczuszki ładnie lewitują nad ziemią. Plus 20 amunicji każda. To już się zna na pamięć takie rzeczy. Sadzonki. I pancerzyk wywołuje kolejnych przeciwników. Jak żeby inaczej. Leży jakiś kamikadze tutaj samotny. O, nie samotny, nie był samotny. Zdecydowanie nie był samotny. O wow, z tyłu też. To moment. Jeżeli tu też w takim razie... Oj, laserem nie strzeliły. Tu też jakiś kamikadze, tu też lecą kamikadzowie, panowie. Unikać pocisków trzeba ze wszystkich sił. Nie dać się trafić. Tutaj rewolwerkami troszkę pokaramy tych bezgłowych. Zdecydowanie lepsza broń na takiej odległości niż strzelba. Tu jest kamikadze. Kolejny bezgłowy kamikadze. Tam też. Tam gdzieś mechanoid się zaciął. Puszczę mu więc rakiety, bo jest za daleko, że chyba, żeby za mnie zareagować. Co to z tego wyjdzie? Wyjdzie z tego śmierć. Nie, jeszcze nie. O! Kamikadze kolejny. Dobra, zginął. Tamten mechanoid też zginął. Tymi się już zajmiemy. Już idą lasery w moją stronę. Te niebieskie promyczki. Chcą mi tutaj przynieść śmierć. Opla! Zamordujemy tych bezgłowych. No strzelaj, patrz, patrz, patrz jak slalomuje. Yeah. Rewolwerami cię zatłukę, szmato. Pięknie. Po prostu ekstra. Ruszamy dalej, ruszamy dalej. Aleją Sfinksów. Ale nie widać tu żadnych sfinksów. To co to za aleja sfinksów z tej alei sfinksów? A! Zostanę filozofem. Wow, zielona kulka, niedobrze.
Trzeba się zająć tymi zielonymi kulkami, więc zwykły shotgun pojedynczy tutaj będzie lepszy. Gnary. Dobrze. Sytuacja tutaj ogarnięta w miarę. Dawaj do mnie. Jeszcze, puszczaj tych kulek, puszczaj. Nic ci to nie da, koleś. Wszystko rozwalę. Za dobry jestem w tą grę, sorry. Bum. Lepiej by było tak, myślę, rewolwerami. O, w ten sposób. Mogę się tutaj karać. Oj, reload, reload. Już żółty, już jest żółty ten reptiloid. Jeszcze trochę. Mógłbym skorzystać z wyrzutni rakiet, ale wolę zostawić ją na bardziej niebezpieczną sytuację, w której będę jej potrzebował. Bo tutaj sobie na spokojnie poradzę. Tak jest. Oj! Blisko było, blisko było. Ta kula wylądowałaby na mojej twarzy. Na szczęście nie zrobiła tego. Clear? Dwa! Oj, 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 właśnie, dwa tak zbite, że ciężko było je rozkminić tutaj, że one są połączone jakby. Jakiś nowy wynalazek? Połączone cleary? Mental to ma łeb jednak, co? Tutaj się zajmiemy tymi clearami za pomocą wyrzutni rakiet. O, ale w to wlazłem, jestem beznadziejny. Pudło, jestem beznadziejny razy dwa. Przeżył, to jestem beznadziejny razy trzy. Wejdziemy to jakoś między te łańcuchy i postaramy się to przeżyć. No, zdecydowanie mi się to uda. No, ostrożnie tutaj między drzewami łańcuchy się porozbijają o te drzewa. A ja jakoś bezpiecznie to przeżyję. Bum! Pudło. Czy wyglądało, jakby miał dostać, ale nie dostał jednak. O, dałem się zrobić. Zejdź mi z drogi, koleś. Zejdź mi z drogi. Ruszajmy dalej. 42 punkty zdrowia. Nie za ciekawie to wygląda, ale już nie będę save'a wczytywał. Powinniśmy sobie w tym stanie jakoś tam poradzić z przebiciem się do następnego kompleksu. Coś muzyczka przycichła. Jeszcze jeden clear na horyzoncie. Trochę go tutaj podbijemy. I możemy go ściągnąć z dwururki. Pum! No to i pancerz i zdrowie dla mnie, żebym mógł przeżyć dalszą podróż. Już tam cleary z boku wylatują. Na plecach na szczęście czysto póki co. Ojej. Spróbujemy z rewolwerów tutaj troszkę ponękać.
No dobra, puścimy jakieś rakiety może w ich stronę. Ile mi tego zostało? 12. Puścimy parę, tak do 5 się tutaj może zjedziemy. Tych rakiet, żeby ich trochę zostało. Przyjemnie, nie powiem. Zdecydowanie prościej będzie teraz. Jak te cleary takie przerzedzone są. O nie! Bym, żem to beznadziejnie zrobił na maksa. Nie wycelowałem strzału z dwururki, wskutek czego potrzebowałem aż dwóch strzałów. Dwururka jest dobra, dopóki jesteśmy w stanie na tyle dobrze mierzyć, że jednym strzałem ściągamy jednego cleara. No właśnie, no właśnie. <laughs> No właśnie tak. A się właśnie nie tak. Zarwał w pysk. Postaramy się tym zająć tutaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może ze zwykłej strzelby ich pokaramy trochę. Ona też wbrew pozorom wali całkiem przyjemne obrażenia. Te stwory tutaj biegnące na mnie. O, pięknie. O, ostrożnie, trzeba te łańcuchy powymijać. To jest problem, bo nie wiem, w którym miejscu dokładnie one znikną. Unik, unik, dobrze jest. Chodź tu na mnie, chodź, chodź. Dobra. Lol, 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 lol. Slalomem, slalomem, panowie, slalomem. Ojej. Za wcześnie skok. Tańczymy, tańczymy z tymi clearami. W słońcu, gorąco trochę, sam zapewne zdyszany już, ale musi z nimi tańczyć, jeżeli chce przeżyć. No dobrze, 18 punktów zdrowia, jeszcze słabiej ze mną niż po poprzedniej fali, ale zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Tym, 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 tym. W cieniu przez chwilę, troszkę sam tutaj odpocznie, ale to tylko przez chwilę, ponieważ już musi biec dalej, w końcu świat sam się nie uratuje. Już coś się dzieje. Kolejne cleary na horyzoncie, poślemy im tam parę rakiet. Bo to nie wygląda ciekawie. Ojej, ojej, ilu ich tu jest. Jak to przeżyję z takim stanem zdrowia, to będzie naprawdę super. Jeżeli mi się uda. O nie! To wygląda źle! <laughs> To się źle skończy. Próbuję tutaj jak mogę do nich strzelać, ale niekoniecznie się to udaje. Już dobra, nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać. Pojedyncze osobniki wysuwają się tam na prowadzenie i momentalnie są zabijane ze śrutówki poważnego sama. A, dostałem łańcuchem.
Tak będzie lepiej. Na taką odległość. Jeszcze mogę się przez jakiś czas cofać. I to gorące słońce pustyni mnie tutaj nie spali. No bo są już na tyle blisko, że można sobie pozwolić na dwururkę. Ona powinna ich tu nauczyć kultury. No dobra, są już. Mamy kontakt. Mamy kontakt. Oby nie bliski, oby nie bliski. Skaczą te kliry prosto w waszą kamerę. Brakuje to jeszcze okularów 3D, żebyście poczuli się jak w kinie. Ugh. Daję radę. Bum. Koniec. Udało się to zrobić. Ruszajmy zatem dalej. Tum tum tududum, tum tududum, tum tum tududum. 18% zdrowia, 54 naboje, także miejmy nadzieję, że za chwilę jakieś zapasy znajdziemy, bo to się może źle skończyć. Jedyny sekret na tym poziomie już wykorzystałem. Były to rakiety, które swoją drogą całkiem ładnie tutaj zadziałały, przydały się, pomogły powstrzymać troszkę najazd tych clearów. Tam gdzieś jeszcze jest arachnoid. Czy to nie tam? To właśnie chyba tam jest on. Postrzelam już trochę z rewolweru. Zobaczymy, kiedy się obudzi. Mógłbym tu tak stać i strzelać, ale to byłoby nudne. Już ma zdrowie na żółtym. Zobaczymy, jestem schowany za tą wieżą. Co tutaj z tego nam wyjdzie? Trochę naboi, super, trochę naboi zawsze się przyda. No i zajrzymy za tą wieżę do arachnoida, odwiedzić go. Cześć. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Yo! Oj, straciłem trochę zdrowia. No mniejsza. Te 6 punktów tutaj różnicy chyba nie zrobi na dłuższą metę. Tego armorku nie będę zbierał. O, byk. Dwa byki. I są złe. Widzę to w ich kłach. Chyba tak. Bo oczu tutaj nie widzę na ich ciele. Gdzie są dokładnie ich oczy, nie wiem. Roztrąciły byki tych biednych, bezgłowych strzelców na boki. Kliry załatwione z mojej ręki i możemy ruszać dalej. Ale w tym momencie zrobimy przerwę, save'a. I zapraszam was na kolejne odcinki. Zagrajmy w Serious Sam The First Encounter. Do usłyszenia, cześć!